Ale satysfakcjonujące.
Nie rób głupich min, bo ci tak zostanie. Dzisiaj to sprawdzę. Czy
Eksperyment na przyrodę, be like. Poziom very easy. Sprawdzasz kłamstwo od rodziców.
wytrzymam tak dziesięć godzin? Potem
Na pewno nie wytrzymasz dłużej niż jedenaście godzin. Po tym twój ryj będzie tak krzywy, że o Jezu. Znaczy nawet nie chce mi się komentować.
mi tak zostanie? Już po kilku minutach zaczęła okropnie boleć mnie twarz.
To masz problem.
Najgorsze było wyjście z domu,
Najgorsze było wyjście z domu.
ale mięśnie zaczęły się już do tego przyzwyczajać.
To zresztą i tak lepsze niż twój pryszczaty ryj czy tam głowa, którą masz pod czapką. Pewnie dlatego zakrywasz czapkę. Cz- czapką zakrywasz głowę. Bo masz pełno pryszczy, torbieli. Pewnie broda twoja i twarz cała schowała twoje torbiele, które wyglądają normalnie jak ogromne pryszcze, tylko dla twojego filmu. A jak zakończyłaś nagrywanie, to od razu wyskoczyły jak chuj. O Jezu. Naprawdę? Ale musisz się męczyć. Ho, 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 ho.
Chciałam, żeby moja piękna twarz powróciła.
No chyba pryszczaty ryj. No właśnie. To co mówiłem wcześniej. Nie piękna twarz, nie pieść się tak do siebie i fanów, tylko pryszczaty ryj. I nikt się nie przypierdoli. No.
Ten dzień był naprawdę
No i raczej nie przywróci się. Masz sobie.
okropny, ale po dziesięciu godzinach wydaje mi się, że wyglądam normalnie.
Nadal masz taki trochę grymas na mordzie, ale wszystko jest okej z tobą. Także trzymajcie się, do zobaczenia i narka.